Świadek stanowi wielkie zagrożenie. A królowa wiedźma zna odpowiedzi na nasze pytania. Ale najpierw trzeba uporać się z jej siostrą, Xivu Arath. Zatem chodzi o mnie.
Czy wyjdziesz z tego cało?
Nie obawiaj się.
Złóżcie daninę.
Teraz władasz magią roju i splotła się ze swoim światłem. Zaatakuj iglicę i zrób przejście do naszych danin.
Niechaj poznają, czym jest strach.
Nazywam je talią szeptów i w istocie szepczą. Strażniczko, walcz w moim imieniu. Wzmacnia mnie każdy pokonany przeciwnik.
Mój apetyt na twój brutalny hołd rośnie. Pokażmy jej, co znaczy należeć do roju.
Zadełaś wróg bitwy! Zasługujesz na najwspanialszą śmierć, jaką mogę zesłać!